I generalnie linia zatrzymania to jest tu, prawda? Czyli my stoimy jakieś 2 metry za wcześnie.
Mhm.
Swoim pasem, nie przybierać prawego. Jak zawracamy ten pas,
Mhm.
ale czerwone. Tamtym pasem to byśmy pojechali w lewo.
Mhm.
Zielone już mamy.
Czyli na tą strzałkę patrzę.
No. Na zewnętrzny wyjedźmy. Stop. Każdy pas ma inne miejsce zatrzymania, także my już minęliśmy linię zatrzymania.